Ścieżki edukacyjne są pomysłem nie tylko do poznawania i odkrywania przyrody, teraz będą też częścią kompleksu naukowo-sportowego w gminie Rzekuń. Podczas spaceru najmłodsi mieszkańcy gminy będą m.in. poznawać życie pszczół i podpatrywać pracę pszczelarzy.
Na terenie gminy powstaną trzy ścieżki w Laskowcu, Dzbeninie i Rzekuniu. Znajdą się tu tablice z informacjami m.in. o gatunkach ptaków, odmianach grzybów, pszczół czy miodzie.
Dzieci będą mogły zapoznawać się z tym, jakie są rodzaje pszczół, jakie są rodzaje uli. Także myślę, że będą tam też gry edukacyjne dla dzieci, także będzie to przyjemne z pożytecznym.
W planach jest też galeria budek lęgowych, ekspozycja ptasie mieszkania. Będzie też można wziąć udział w warsztatach ekologicznych i dowiedzieć się więcej o ochronie środowiska czy segregacji odpadów. Ma być to z jednej strony nauka, a z drugiej pomysł na promocję gminy.
Jak wiemy, Rzekuń nie ma ani jeziora, ani gór, ani jakichś kompleksów leśnych, więc jakiekolwiek dodatkowe rozwiązania uatrakcyjniające naszą gminę są bardzo potrzebne.
Na budowę ścieżek samorządowi udało się pozyskać 80 tysięcy złotych z Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska i Gospodarki Wodnej. Mieszkańcy liczą na to, że powstaną też trasy spacerowe czy miejsca, gdzie można będzie odpocząć.
Przydałoby się wokół tężni coś zorganizować, żeby to było już taki kompleksowo, można było powiedzieć. I wtedy było super.
Poza ścieżkami edukacyjnymi wybudowane też będą tężnie, a także pumptrack, na którym rowerzyści w różnym wieku będą mogli doskonalić swoje umiejętności. Wszystko złoży się na strefę edukacyjno-sportową, z której korzystać będą mogli nie tylko mieszkańcy gminy, ale całego powiatu. Ewa Mamińska, TVP3 Warszawa.